Wszystkim, z tej strony Hejka Tuberka na waszych ekranach. Dzisiaj będziemy właśnie z takich gumowych gumeczek robić bransoletki. Zobaczycie, jak to pięknie wygląda. A więc zaczynamy! Ok, mamy jedną gumeczkę, którą nakładamy na dwa palce, oto w ten sposób. Kolejną drugą gumeczkę nakładamy w ten sposób, łapiemy i łapiemy za te dwie strony. To łapiemy, a tamtą pierwszą puszczamy. Teraz mamy czerwoną czy jakąś tam. Nakładamy tu i łapiemy. Zobaczcie, już się nam robi taki jakby wzorek. Nakładamy i nakładamy następny. I powstaje nam już taki wzorek do bransoletki. Kolejny raz łapiemy i szykujemy kolejny, czyli tak i tak. Jest to bardzo proste, chociaż dla nie wszystkich. Jeśli Wam to za pierwszym razem nie wychodzi, nie martwcie się. O, tak to wygląda. Jest to bardzo super. Ok. I widzicie, powstaje nam już taki fajny, fajny wzorek. I wystarczy tylko tyle, żeby zrobić piękną bransoletkę. Tak i tak. O, przyczepiła się do nas taka, oj, oto bransoletka, bo się znalazł włos. Dobra, robimy tak. O nie, dobra. I zakładamy. Widzicie? Właśnie dlatego Wam mówię, że to nie jest aż takie trudne, jak się wydaje. Widzicie, jak to pięknie teraz wygląda? Można to spiąć, tylko mi się akurat skończyło, przepraszam. Zakładamy. Zdejmujemy. Ok. Z takich gumeczek możemy zrobić bransoletkę. Tak jak mówię, my nie zrobimy bransoletki, bo nie mamy takich zawiasów, żeby zaczepić. Myślę, że Wam się podobał ten odcinek. No bo po co przedłużać ten odcinek? Tym krótszy, tym jest lepszy. Myślę, że Wam się podobał. Dawajcie suby. Pa!